Kilka filmów temu rozmawialiśmy o tym, jak prawidłowo przeliczać ekwiwalenty ogniskowych pomiędzy systemami i zrobiliśmy to na przykładzie dwóch systemów, które posiadam, czyli pełnoklatkowego i micro cztery trzecie. Ekwiwalenty ogniskowych odnoszą się przede wszystkim do kąta widzenia oraz głębi ostrości, ale na samym końcu tego filmu zadałem jeszcze jedno ważne pytanie. Mianowicie, czy prawdą jest, że oprócz kąta widzenia oraz głębi ostrości należy również przeliczać I S O? Czyli używając konkretnego przykładu, czy prawdą jest, że gdy ustawimy sobie na przykład w aparacie micro cztery trzecie takie parametry ekspozycji jak F dwa, jedna setna sekundy i I S O tysiąc, to uzyskamy technicznie taki sam obrazek jak w aparacie pełnoklatkowym przy parametrach F cztery, jedna setna sekundy i I S O cztery tysiące. Prawda to czy nie? To sprawdzimy sobie w dzisiejszym filmie. Zapraszam. No więc jesteśmy już w programie, przy pomocy którego pokażę Wam różnicę pomiędzy poszczególnymi zdjęciami, które były zrobione aparatem Lumix S pięć dwa pełnoklatkowym oraz Lumix G H pięć z micro cztery trzecie. Dzisiaj używam programu SILKYPIX Developer Studio Pro jedenaście, tylko z tego powodu, że przy jego pomocy po prostu łatwiej mi będzie dokonać tej prezentacji. Zazwyczaj widzimy się w programie Luminar Neo, no ale dzisiaj SILKYPIX. Zdjęcia, które widzimy, przedstawiają Centrum Morskie w Szczecinie. No jak widzicie, już taką późną nocną porą jest całkowicie ciemno. I warunki były takie, że musiałem używać dość długiego czasu otwarcia migawki. Wszystkie zdjęcia zro-, były zrobione przy czasie otwarcia migawki jedna piętnasta sekundy, ale różniły się parametrami przysłony i I S O. Zaczniemy sobie nasze porównanie od takiego zdjęcia, które uznałem za takie optymalne, jeżeli chodzi o głębię ostrości. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy takie słupki cumownicze, one mają swoją nazwę, ale w tej chwili nie pamiętam, jak to się nazywa. I ostrość oczywiście była ustawiona na ten budynek, na centrum morskie i przy przysłonie pięć sześć na aparacie pełnoklatkowym te słupki były już takie lekko niewyraźne. Faktura już jest taka lekko rozmazana, ale wciąż widać pewne nierówności tutaj, y, na nich i różne elementy właśnie całej tej faktury. Jeżeli sobie porównamy to zdjęcie ze zdjęciem zrobionym przy użyciu aparatu micro cztery trzecie przy identycznych parametrach ekspozycji, to pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to oczywiście inne proporcje obrazu, ale też, że głębia ostrości jest inna. Widzimy też inne oświetlenie, to oświetlenie zmienne, niestety nie było takiej szansy, żeby na wszystkich zdjęciach utrzymać dokładnie takie samo, więc to musimy wziąć pod uwagę i wziąć pewną poprawkę. Właściwie w bardzo niewielkim albo w minimalnym jakimś stopniu, prawie żadnym wpłynęło to tak naprawdę na, yy, to, co chcemy zobaczyć w dzisiejszym teście. A więc i tutaj, i tutaj mamy parametry F pięć sześć i I S O cztery tysiące. Interesuje nas oczywiście przede wszystkim poziom szumu.
No więc otwórzmy sobie to zdjęcie na I S O cztery tysiące i co my tutaj widzimy? No widzimy, że jakiś tutaj szum jest, przede wszystkim kolorowy. We wszystkich tych zdjęciach wcześniej cofnąłem, y, wszystkie wyostrzarki na poziom zerowy, wszyst-, całą redukcję szumu również na poziom zerowy. Także widzimy tutaj właściwie gołego rawa z jednym jedynym wyjątkiem. Podniosłem troszkę poziom cieni, dlatego że po pierwsze wygląda to bardziej naturalnie i w takiej obróbce na pewno chcielibyśmy te cienie wyciągać. No a poza tym chodziło też o to, żeby było lepiej widoczne to, co się dzieje właśnie w obszarze cieni z szumem, bo najczęściej to jest przedmiotem naszej troski. A więc jeszcze raz powiększamy sobie nasze zdjęcie. No i widzimy, że szum kolorowy jest widoczny. Porównamy sobie teraz to ze zdjęciem o dokładnie takich samych parametrach ekspozycji, ale zrobionym aparatem pełnoklatkowym. No i widzimy, że tutaj ten szum właściwie nie jest widoczny. Żebyśmy lepiej widzieli ewentualną różnicę, to obydwa zdjęcia ro-, rozjaśnimy sobie o jeden stopień E V. I widzimy, że teraz w pełnoklatkowcu coś tutaj za-, zaledwie zaczęło się pokazywać, jakiś, jakaś kolorowa taka kaszka. Natomiast to samo zrobimy sobie w naszym pliku z micro cztery trzecie i tu już bardzo wyraźnie widzimy, że ten szum ma elementy czerwone, zielone, takie niebiesko-granatowe i jakaś magenta się pojawia. A więc różnica w szumie jest bardzo duża, przynajmniej jeżeli chodzi o te ciemne obszary. Zobaczmy jeszcze, jakby to wyglądało, jeżeli chodzi o ziarno. Szum kolorowy oczywiście też jest widoczny. Teraz jesteśmy w zdjęciu z G H pięć, a więc micro cztery trzecie. Porównajmy to ze zdjęciem z pełnoklatkowca. No i widzimy bardzo dużą różnicę, prawda? Jednak. Sprawdźmy sobie jeszcze inne obszary, na przykład tutaj. Mhm, co tutaj się dzieje? Tutaj mamy cały czas pełnoklatkowca, a tutaj mamy micro cztery trzecie. W obu przypadkach I S O cztery tysiące, ale zdjęcie rozjaśnione o jeden stopień E V, a więc różnica jednak jest. I różnice są zresztą dwie. Pierwsza jest w poziomie szumu, a druga jest w głębi ostrości. Popatrzmy sobie jeszcze raz. Teraz widzimy zdjęcie micro cztery trzecie i zwróćmy uwagę na słupki cumownicze, to micro cztery trzecie, a tutaj pełna klatka. W przypadku pełnoklatkowca one są wyraźnie bardziej rozmyte przy takiej samej wartości przysłony. I teraz załóżmy, że chcemy upodobnić do siebie te dwa kadry. Jeżeli przyjmiemy za priorytet głębię ostrości, czyli chcemy mieć taką głębię ostrości, jaką mamy w pełnoklatkowcu na pięć sześć, to w micro cztery trzecie musimy otworzyć przysłonę do poziomu f dwa osiem, po prostu o dwie działki przysłony.
Ale przy tym oczywiście musimy zmniejszyć I S O, również od działki przysłony, a więc z poziomu cztery tysiące schodzimy do poziomu tysiąc. Tutaj nie mieliśmy rozjaśnionego tego zdjęcia. Popatrzmy sobie, jak tutaj, co my widzimy, jeżeli chodzi właśnie o to tło. Pójdźmy sobie na ekwiwalent do pełnoklatkowca, ale tu mamy rozjaśnione. Cofnijmy. Jeszcze raz. Pełnoklatkowiec pięć sześć, I S O cztery tysiące, micro cztery trzecie, f dwa osiem, I S O tysiąc i co widzimy? Że przy I S O tysiąc na micro cztery trzecie mimo wszystko mamy wyższy poziom szumów, przynajmniej tutaj na tym bardzo ciemnym obszarze nieba, niż w pełnoklatkowcu na cztery tysiące. Czyżby więc różnica była jeszcze większa niż dwa stopnie? Zobaczmy inne elementy tego obrazu. I S O cztery tysiące, f pięć sześć, pełnoklatkowiec. Popatrzmy na ziarno. Mikro cztery trzecie, f dwa osiem, I S O tysiąc. Jeżeli chodzi o samo ziarno, to tutaj jest ono chyba na takim samym poziomie. Bardziej zauważalny jest szum kolorowy w mikro cztery trzecie. Jeszcze raz porównajmy to na przykład na tym obszarze. Popatrzmy sobie na te elementy żółte i tutaj też na ten kawałek betonu. Pełnoklatkowiec i mikro cztery trzecie. Ogólnie, pomimo tego, że w ekwiwalentach wszystko się zgadza, powinniśmy dostać taki sam obrazek, to na pełnoklatkowcu wygląda to trochę lepiej. A więc jak widać, w pewnych sytuacjach przy porównywaniu określonych modeli aparatów ta różnica na korzyść pełnoklatkowców może być jeszcze większa niż wynikałaby z takiej uogólnionej matematyki. Tak to ujmijmy. No okej. Ale co by było, gdybyśmy za punkt referencyjny przyjęli głębię ostrości taką, którą mamy na mikro cztery trzecie przy f pięć sześć? Wówczas co musimy zrobić? Musimy przymknąć przysłonę w pełnoklatkowcu, również od działki, czyli w tym wypadku do poziomu f jedenaście. I oczywiście w tym wypadku też będziemy musieli podnieść I S O również od działki, w tym wypadku do poziomu I S O szesnaście tysięcy. No więc popatrzmy sobie znowu na ten najciemniejszy obszar, co tu się dzieje i widzimy, że przy I S O szesnaście tysięcy w pełnoklatkowcu już widać pewne yy, takie artefakty związane z kolorowym szumem. Przede wszystkim widzimy w tej chwili czerwone takie plamki, mniejsze i większe, trochę, trochę też czerwonych punkcików. Porównajmy to z I S O cztery tysiące. Tu mamy rozjaśniony, a więc to trochę nieprawda. Cofnijmy sobie na tym przykładzie rozjaśnienie to, które zrobiliśmy wcześniej o jeden stopień. OK, i teraz jest tak jak trzeba. A więc I S O cztery tysiące na micro cztery trzecie kontra I S O szesnaście tysięcy na pełnoklatkowcu. I znów widzimy, że w tym obszarze pełnoklatkowiec ma przewagę większą niż dwa stopnie E V. Gdybyśmy chcieli zrobić na tym pełnoklatkowcu, powiedzmy sobie, szum porównywalny poprzez rozjaśnienie całego zdjęcia, poprzez zwiększenie ekspozycji, to zobaczmy, czy na przykład rozjaśnienie o jeden stopień E V już spowoduje, że to będzie porównywalne. Nawet to jest trochę za dużo, trzeba trochę cofnąć. Ten szum jest też, widzicie, inny, ale wydaje mi się, że można przyjąć, że na poziomie plus zero przecinek siedem, plus zero przecinek osiem E V przy zwiększeniu ekspozycji o taką wartość ten szum zaczyna być podobny, jeżeli chodzi o jego ilość. Pamiętamy, że cały czas jesteśmy na I S O szesnaście tysięcy na pełnoklatkowcu, niż I S O cztery tysiące na nierozja-, nierozjaśnianym już micro cztery trzecie. A więc tutaj ta przewaga jest bardzo duża. Ale cofnijmy sobie do poziomu zero naszą ekspozycję i zobaczmy, co się dzieje w tych obszarach. Tutaj szum kolorowy i też ziarno są widoczne. Jak to się ma do I S O cztery tysiące, micro cztery trzecie? Porównywalnie. I znowu nawet nie wiem, czy szum ogólnie, ale przede wszystkim szum kolorowy nie jest bardziej widoczny w naszym aparacie micro cztery trzecie. Jeszcze raz. Pełnoklatkowiec I S O szesnaście tysięcy. Ta sama głębia ostrości. Przy F jedenaście mamy taką samą głębię ostrości jak przy F pięć sześć, przy takim samym kącie widzenia oczywiście i w tym samym, i wtedy, kiedy mamy aparat w tym samym miejscu. A więc I S O szesnaście tysięcy w pełnoklatkowcu, I S O cztery tysiące w micro cztery trzecie. Popatrzmy sobie jeszcze na ten obszar wody. Co prawda on był podświetlony innym kolorem, więc to może wpływać na ogólne wrażenie. Wydaje mi się, że jest podobnie. Tutaj ze względu na ten czerwony kolor można odnieść wrażenie, że tego szumu tutaj jest więcej na I S O szesnaście tysięcy niż na I S O cztery tysiące, ale popatrzmy, jak to się jeszcze ma tutaj na, na centrum morskim.
Wydaje mi się, że podobnie. Zobaczmy jeszcze tutaj na tych napisach Welcome to Szczecin. Pełnoklatkowiec, mikro cztery trzecie. Powiedziałbym, że jest podobnie, natomiast pełnoklatkowiec w tym wypadku S pięć dwa ma wyraźną przewagę, jeżeli chodzi o te takie głębokie cienie. Tutaj jest zdecydowanie lepiej, a więc jest to tutaj w tym obszarze różnica, różnica większa niż dwa stopnie E V. Porównajmy jeszcze dla przykładu, jak się ma szesnaście tysięcy I S O szesnaście tysięcy na pełnoklatkowcu do I S O szesnaście tysięcy na mikro cztery trzecie. No widzimy, że tutaj już się dzieją bardzo złe rzeczy na mikro cztery trzecie. Chwilkę poczekajmy, aż się wgra nasze zdjęcie, bo to aż tak źle nie wygląda. Ok. Przy powiększeniu te słupki sumownicze, no to jest I S O szesnaście tysięcy na pełnej klatce, to jest I S O szesnaście tysięcy na mikro cztery trzecie, a więc tutaj ten szum już jest bardzo, bardzo widoczny. Ale zróbmy eksperyment i zobaczmy, co by było, gdybyśmy usunęli szum kolorowy. No, jest lepiej, ale ziarno jest bardzo, bardzo widoczne. Przy usunięciu szumu kolorowego w pełnoklatkowcu, co będziemy mieli? No jest nieporównanie lepiej, prawda? Szczególnie tutaj zwróćcie uwagę, co się dzieje. To jest mikro cztery trzecie. To jest pełna klatka. No nie ma porównania, prawda? Po prostu. Zobaczmy sobie jeszcze yy, właśnie niebo, to czarne niebo, odszumione z tylko z szumu kolorowego. Niebo jest ok, jest dobre. Nie ma właściwie powodu, żeby cokolwiek mu zarzucać na pełnej klatce. W przypadku mikro cztery trzecie i tak jest bardzo dużo w tym wypadku takich zielonych plam, które gdy zdjęcie się ogląda w pełnym rozmiarze, nie rzucają się za bardzo w oczy. Coś tam widać, takie ślady bandingu się robią. Podobnie zresztą ma to miejsce tutaj na fragmencie tego wybrzeża. Na pełnej klatce jest o niebo lepiej i właściwie wystarczyło ten, to zdjęcie odszumić z szumu kolorowego i ono jest do przyjęcia. Jeżeli to ziarno by nam przeszkadzało, to można je też jeszcze troszeczkę odszumić, ale to już bym używał innego programu. SilkyPix pod tym względem nie jest najlepszym programem, nawet nie będziemy tutaj próbować tego robić, po prostu stracimy bardzo dużo szczegółów. Ale cofniemy sobie tutaj te wszystkie nasze odszumiacze i w jednym, i w drugim pliku.
I porównamy jeszcze zdjęcia zrobione przy f dwa osiem na obu aparatach. Zaczniemy sobie od micro cztery trzecie. F dwa osiem. Przy f dwa osiem mamy taką głębię ostrości jak przy f pięć sześć na pełnej klatce. I S O tysiąc, micro cztery trzecie i również f dwa osiem I S O tysiąc w pełnej klatce. No widać, że tutaj głębia ostrości jest dużo płytsza, te nasze słupki cumownicze są już bardziej rozmyte, wszystkie te elementy struktury się, y, są rozmyte i właściwie zanikły. Natomiast jeżeli chodzi o poziom szumów, przyjrzyjmy się temu zdjęciu z pełnoklatkowca na I S O tysiąc, właściwie to tego szumu tutaj nie ma. Jak się to ma do zdjęcia na micro cztery trzecie? Jest trochę tego szumu, ale nie ma tragedii. Bez problemu do usunięcia i nie będzie śladu tego szumu. Największa różnica jest jak zwykle w tych najciemniejszych obszarach. Tutaj, jeżeli sobie rozjaśnimy to znowu o jeden E V, no to ten szum się pojawia. A więc gdybyśmy chcieli mocno wyciągać cienie w micro cztery trzecie na G H pięć na tym zdjęciu, no to już moglibyśmy mieć jakiś tam problem z szumem. Ten problem tak naprawdę prawie nie występuje albo jest bezproblemowo do ogarnięcia w przypadku aparatu pełnoklatkowego. A więc gdybyśmy na podstawie tych przykładów chcieli odpowiedzieć na pytanie zawarte na początku dzisiejszego filmu, no to możemy powiedzieć, że różnica jest nawet większa niż dwa stopnie, czy też może być nawet większa niż dwa stopnie E V na korzyść pełnej klatki, jeżeli chodzi o przeliczanie ekwiwalentów ogniskowych oraz I S O. Może jeszcze to doprecyzuję. Gdybyśmy po prostu chcieli uzyskać dokładnie taki sam kadr z taką samą głębią ostrości, jaką mamy na aparacie micro cztery trzecie, w tym wypadku zostańmy już przy tym konkretnym zdjęciu, czyli przy parametrach f dwa osiem jedna piętnasta sekundy I S O tysiąc, to owszem, musimy ustawić w pełnoklatkowcu f pięć sześć, czas zostaje ten sam, a więc jedna piętnasta sekundy I S O cztery tysiące i głębia ostrości jest ta sama, ale szumów jest nawet trochę mniej i to tak zauważalnie mniej w niektórych obszarach kadru niż przy I S O tysiąc w micro cztery trzecie. A więc ta teza może być nie tylko prawdziwa, różnica może być jeszcze większa na korzyść pełnoklatkowca. Jak więc widzieliście, rzeczywiście jest tak, że przy takich samych parametrach ekspozycji na obu systemach System micro cztery trzecie szumi o około dwa stopnie E V bardziej. To prawda. Tyle tylko, że przy takich samych parametrach jak ekspo-, ekspozycji mamy zupełnie inną głębię ostrości. Jeżeli priorytetem jest głębia ostrości, większa głębia ostrości, no to musimy przymknąć przysłonę w pełnoklatkowcu i o tyle samo podnieść I S O i wtedy te różnice się zacierają. Wtedy te różnice bardziej zależą po prostu od konkretnych aparatów, które ze sobą porównujemy, niż od tego, czy to są aparaty pełnoklatkowe i micro cztery trzecie. Bo w tym przykładzie porównywaliśmy nowego i bardzo dobrze radzącego sobie na wysokich wartościach I S O pełnoklatkowego S pięć dwa, Lumixa S pięć dwa, z dość już leciwym i nigdy nie mającym reputację mistrza wysokich I S O, y, G H pięć, też Lumixa G H pięć systemu micro cztery trzecie. A więc bardzo dobry pełnoklatkowiec, przynajmniej jeżeli chodzi o działanie na wysokich wartościach I S O, no i taki sobie nie najlepszy, acz przyzwoity jak na micro cztery trzecie G H pięć z micro cztery trzecie. Jeżeli wszakże odwrócić by sytuację i wziąć lepiej radzący sobie współczesny aparat micro cztery trzecie, jeżeli chodzi o wartości, wysokie wartości I S O i trochę gorzej radzącą sobie pełną klatkę, jak na pełną klatkę, no to wtedy te różnice nie będą aż tak duże. Będą trochę mniejsze, ale wciąż będą. Pełna klatka będzie miała szczególnie przewagę wtedy, kiedy płytka głębia ostrości nie stanowi problemu albo wręcz jest pożądana. I tutaj pełna klatka oferuje znacznie więcej. Tutaj ma dużo większe możliwości. Bo jak widzieliście na wcześniejszych przykładach I S O szesnaście tysięcy na Lumixie S pięć dwa to wciąż jest dobra jakość, czego absolutnie nie można było powiedzieć o I S O szesnaście tysięcy w G H pięć czy generalnie w systemie micro cztery trzecie. Tam I S O szesnaście tysięcy będzie już zauważalnie szumieć. Jednocześnie nie znaczy to, że tego szumu nie można nawet w tych aparatach micro cztery trzecie w bardzo radykalny, w bardzo efektywny sposób zredukować. Można. Dzisiejsze odszumiarki jak najbardziej to umożliwiają. I biorąc pod uwagę te możliwości, w ogóle możliwości postprodukcji, to ta różnica też się trochę zaciera. Wszelako z pełnoklatkowcem będziemy mieli mniej pracy, będą, będzie więcej szczegółów tu i tam. Jeżeli będą jakieś inne artefakty związane na przykład z takimi kolorowymi plamami miały wychodzić na wysokich I S O, no to na pełnoklatkowcu będzie ich mniej. A więc on wciąż będzie miał przewagę i oczywiście do pełnoklatkowca też w razie czego, w razie potrzeby można użyć tych, y, doskonałych programów odszumiających, no, które na lepszym materiale będą też lepiej działać.
A więc gdzie pełnoklatkowiec będzie miał ewidentną przewagę? Wszędzie tam, gdzie jest mało światła i na przykład nie możemy już bardziej otworzyć przysłony, albo nie ma sensu już bardziej otworzyć przysłony, gdzie nie można już bardziej wydłużyć czasu migawki, albo nie ma sensu bardziej go wydłużyć i musimy ciągnąć I S O do wysokich wartości, takich przynajmniej dwanaście tysięcy osiemset i więcej. Tam pełnoklatkowiec ma więcej sensu, tam ma przewagę. Jeżeli większość waszych zdjęć robicie w takich warunkach, to wtedy zdecydowanie polecałbym pełnoklatkowca. Ale jednocześnie to oznacza, że w ogromnej ilości innych sytuacji fotograficznych, nie tak ekstremalnych, systemy z mniejszymi matrycami, w tym micro cztery trzecie, będą wystarczająco dobre. I nawet jeżeli przy dużym powiększeniu będzie widać tam trochę więcej szumu i więcej zakłóceń, to tak naprawdę przy oglądaniu zdjęć normalnej wielkości, przy normalnej wielkości albo przy wydrukowaniu i powieszeniu ich na ścianie, gdzie też przecież nie ogląda się ich z pięciu centymetrów, tylko z pewnej odległości, to tam te różnice będą albo minimalne, albo w ogóle niezauważalne. Oznacza to jednocześnie, że dzisiejsze aparaty, wszystko jedno jakie, czy micro cztery trzecie, czy A P S C, czy no większe to już oczywiście, one są te z większymi matrycami, to już oczywiście, one są wystarczająco dobre do przynajmniej osiemdziesięciu pięciu procent zastosowań fotograficznych, zawodowych, z którymi się stykamy. Słuchajcie, ja tą G H pięć robiłem bardzo różne rzeczy zawodowo. Zresztą jak widzieliście na wcześniejszych obrazkach, tą scenkę nocną też dało się tą G H pięć zupełnie normalnie zarejestrować i przy odpowiedniej postprodukcji wyszłoby z tego bardzo dobre techniczne, technicznie zdjęcie. Natomiast ja robiłem tym różnego rodzaju reportaże, w tym z koncertów jazzowych w małych klubach, no z trudnym oświetleniem. Również z koncertów w kościołach, też słabo oświetlonych, z trudnym oświetleniem. Robiłem tym wiele imprez okolicznościowych, typu śluby, osiemnastki, przyjęcie komunijne, chrzest i tym podobne rzeczy. I tam też często było marnie z tym światłem. A jednak te zdjęcia wychodziły bardzo dobrze, bardzo przyzwoicie. Jeżeli natrafiałem na jakieś problemy, to były one raczej związane z tym, że autofokus w G H pięć w trudnych warunkach oświetleniowych potrafi się gubić. I to stanowiło znacznie większy problem niż te szumy. Wszelako, gdybyście mnie na przykład zapytali, czy do imprez tego rodzaju, właśnie śluby, inne imprezy okolicznościowe, lepiej mieć pełnoklatkowca, czy lepiej jest micro cztery trzecie, mimo wszystko wybrałbym pełnoklatkowca. Daje większy margines błędu, na trochę więcej pozwala w ekstremalnych sytuacjach.
I przede wszystkim potrafi być dużo wygodniejszy. Ja na przykład większość swoich zdjęć robię przy użyciu obiektywu Sigma dwadzieścia osiem siedemdziesiąt f dwa osiem. I daje mi on taki obrazek i taką jakość uzyskuje, że żeby uzyskać taki obrazek i mieć taką jakość na micro cztery trzecie, to musiałbym mieć obiektyw f jeden cztery. Radzę sobie z tałkami f jeden cztery, no ale właśnie, tutaj mam jeden obiektyw, gdzie ogniskowo mogę zmienić jednym ruchem, a tam muszę zmieniać te obiektywy. A więc pod pewnymi względami łatwiej, wygodniej jest używać pełnoklatkowca, ale micro cztery trzecie też się da. Wszystko zależy, co jest waszym priorytetem. Jeżeli waszym priorytetem jest, żeby cały ten system był możliwie lekki, możliwie kompaktowy, to micro cztery trzecie jest doskonałą propozycją i jest wystarczająco dobry, żeby przy jego użyciu uzyskiwać profesjonalne rezultaty w osiemdziesięciu pięciu procentach zastosowań profesjonalnych zastosowań fotograficznych. Jednak gdzie jeszcze mogą się lepiej sprawdzić pełnoklatkowce? Jeżeli na przykład potrzebujemy dużej rozdzielczości na matrycy, no to tutaj pełnoklatkowce są oczywiście lepszym wyborem, bo oferują takie rozdzielczości jak czterdzieści pięć megapikseli czy sześćdziesiąt megapikseli. Na micro cztery trzecie na chwilę obecną możemy liczyć na dwadzieścia pięć megapikseli, a więc tutaj pełna klatka ma więcej możliwości. Jeżeli potrzebujemy wyraźnie szerokiego zakresu dynamicznego, bo, bo fotografujemy dużo scen bardzo kontrastowych, to tutaj też pełna klatka sprawdzi się trochę lepiej. Oczywiście można sobie z tym radzić przy użyciu różnych technik fotograficznych, yy, używając aparatów z mniejszymi matrycami. Niemniej pełnoklatkowiec będzie znowu trochę łatwiejszym wyborem. Minusem w chodzeniu po świecie będą ewentualnie większe obiektywy, które więcej ważą i też więcej kosztują. A warto jeszcze dodać, bo mi to trochę umknęło, ale sobie w czas przypomniałem. Gdy używacie kontrolowanych warunków oświetleniowych, a więc pracujecie po prostu z lampami, wszystko jedno z lampami błyskowymi czy światła stałego, to tutaj również ewentualne różnice pomiędzy użyciem aparatu pełnoklatkowego czy micro cztery trzecie będą bardzo nieduże. Jeżeli w ogóle będą widoczne, to będą bardzo nieduże. W wielu sytuacjach będą niewidoczne. Po prostu. I tak już podsumowując. Pomimo ewidentnych różnic na korzyść pełnej klatki, gdy robi się takie testy porównawcze jak ten dzisiejszy, przestrzegałbym przed wyciąganiem pochopnych wniosków, że micro cztery trzecie to jest już w ogóle do niczego się nie nadaje. W praktyce, w prakty-, w praktyce fotograficznej te różnice są mniejsze znacznie niż wynikałoby właśnie z takich testów czy z czystej matematyki.
Po prostu tak jak wspomniałem, powtórzę się już, ale to ważne. Dzisiejsze aparaty, również micro cztery trzecie, są wystarczająco dobre, żeby uzyskiwać zawodowe rezultaty, w moim przekonaniu, w osiemdziesięciu pięciu procentach zastosowań fotograficznych. Jeżeli robisz coś, co wymaga jakiegoś wyspecjalizowanego sprzętu, to po prostu poszukaj w innym systemie. To może być pełna klatka, to może być średni format. Ale do większości, a szczególnie amatorskiego fotografowania, micro cztery trzecie jest naprawdę świetnym systemem. Ja sam nie zamierzam się pozbywać mojego systemu micro cztery trzecie. Wciąż mam G H pięć, wciąż współpracuję razem z S pięć dwa, razem zabieram je na imprezy i bardzo dobrze to się sprawdza. Także nie zniechęcajcie się do micro cztery trzecie. Trzeba mieć świadomość ich słabszych stron, trzeba mieć świadomość ich mocnych stron, trzeba mieć świadomość, że pełna klatka, chociaż ma pewne przewagi, też nie jest remedium na wszystkie problemy. I najważniejsze w tym są umiejętności fotografa, jak zwykle. I to wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to koniecznie. Film możecie polubić, a w komentarzu zostawić jakiś ślad po sobie sympatyczny, ponieważ interakcja jest fajna. Jeżeli chcecie sprawdzić dostępność i ceny używanego i wymienionego między innymi w tym filmie sprzętu, to sobie sprawdźcie. Wszystkie linki macie w opisie filmu. Linki są do serwisu Ceneo. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Jeżeli interesuje Was znakomity program do obróbki zdjęć, to Luminar Neo wciąż jest w jakiejś promocji i teraz też trwa promocja i również informacje znajdziecie w opisie linku. Warto te informacje sprawdzać, jeżeli szukacie napra- naprawdę dobrego programu na temat Luminar Neo. Zresztą będę robić niedługo kolejne filmy. Dzięki raz jeszcze, do zobaczenia. Cześć!